Dobrze, kolejna aktualizacja, dziewiąty listopad, wcześnie rano. Piesek już patroluje. Tutaj mamy magnolię. George Henry Kern, cokolwiek to znaczy. A tutaj już były róże, są róże, nic się nie zmieniło. Tutaj jest druga magnolia. Magnolia Susan. Jest tu troszeczkę bałagan. To wszystko było robione w nocy przy oświetleniu lamp. Tutaj figowiec pośredni Fire Dancer. Coś takiego. Jakby tego było mało. Wczoraj jeszcze byłem po e, czereśnie. Czereśnia kolumnowa Victoria. Ona będzie tutaj. A będzie tutaj, bo mamy czereśnię, która wymaga zapylacza. Dobrze, co my tu mamy? Tu jest świdośliwa olcholistna Northline. Mhm. A tu jest Kongo Bongo. Mamy maliny. Dwie pierwsze to man, jantar. Cztery następne to husaria. I dwie ostatnie to magnat. A tutaj, tutaj bez zmian. Sześć drzewek. Więc jeszcze dzisiaj chcemy posadzić czereśnię kolumnową Victoria i jeszcze obok tej świdośliwy tutaj będzie gruszka GenerałLeclerc. To też z uwagi na to, że nasza druga gruszka wymaga zapylacza. I to będzie koniec sezonu. Się zimno robi.
No i tyle. Aha, jeszcze będę musiał pobić paliki i chycić te drzewka, żeby stabilnie stały w gruncie. Nic się nie przewróciło. To będzie takie zabezpieczenie przed dziećmi, psem. Się tak zastanawiam. No, dobrze, kończymy.